Czy możemy zobaczyć, jak działa laser?
Pokaż im tylko demo, ale nie uruchamiaj gry.
Dobrze.
Scooby-Doo i Cyberpościg.
Ale numer! <laughs> Jestem cyfrowy!
Tak, cyfrowy!
Najpierw dokonujemy ekstrapolacji danych na cząsteczki. Potem odtwarzamy strukturę molekularną w przestrzeni wirtualnej.
No jasne, to bardzo proste.
Serio?
Oni wykorzystują grę Scoobiego do umieszczania obiektów fizycznych w cyberprzestrzeni.
Czy wirus na pewno pochodzi z tej gry?
Niestety tak.
W mojej grze baseballowej nie ma wirusa. Jest bardziej odlotowa.
Trzeci rzut! Błąd pałkarza!
Możecie sobie w nią grać bez obaw.
Kapitalny pomysł, Bill. Jestem wielkim fanem baseballu.
Znasz się na rzeczy, Fred. To najpiękniejszy sport na świecie.
Baseball jest klawy, ale tam nie ma Scoobiego i mnie.
No właśnie!
Moja gra ma 10 etapów. Na każdym trzeba walczyć z potworami i opryszkami, żeby zdobyć paczkę chrupek Scoobiego.
Chrupeczki, pycha!
Zaczynamy.
Popatrzcie na monitor.
Ekstra!
O rety!
Nie uwierzyłabym, gdybym sama tego nie widziała.
A ja nadal w to nie wierzę. Nie spróbowaliśmy nawet jednej chrupki.
Szkoda.
Eryk i Bill na pewno wygrają $250 000 w międzynarodowym konkursie naukowym.
Rety, to jest nagroda!
Należy im się za ich zdolności i ciężką pracę przy konstrukcji lasera.
Bez pana niczego byśmy nie osiągnęli, profesorze. Podzielimy się tą nagrodą.
Nie trzeba. Dla nauczyciela wystarczającą nagrodą jest satysfakcja, że rozwinął wasze młode umysły.
Skoro mowa o nagrodach, czy można jakoś wyciągnąć stamtąd te chrupki? Bombowo?
Pycha!
Hej, są moje! Moje!